Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, zanim przejdę do słowa, to przypomnę o porządku Komunii Świętej, że ze względu, że nie ma za bardzo miejsca uklęknąć, podchodzimy środkiem procesjonalnie, ale przyklękając przed komunią, czy nawet yy, klęcząc, nie ma pośpiechu, chyba że ktoś starszy ma chore kolano, to na stojąco i rozchodzimy się tutaj bokami, żeby nie zderzać się, wracając z podchodzącymi do Komunii Świętej. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, żeby dojść do Królestwa Niebieskiego, trzeba być posłusznym Bogu. Dlatego jeżeli modlimy się za naszych bliskich, to w tym, w czym właśnie byli nieposłuszni Bogu, a co za swojego życia jeszcze nie odpokutowali. Trudno, żeby tu na mszy świętej nie gromadziła nas wspólna wiara w życie wieczne i w to wszystko, co Bóg do nas mówi.
Zobaczmy, czy spróbujmy spojrzeć na dzisiejszą Ewangelię, przypominając sobie Ewangelię z przeszłego tygodnia. Otóż w poprzednim tygodniu widzimy, jak Pan Jezus wychodzi na pustynię, gdzie czterdzieści dni pości, pokutuje, mierzy się ze swoją słabością, a następnie z pokusami szatana. Jest to okres czterdziestu dni. Okres bardzo trudny. Natomiast dzisiaj mamy przemienienie na górze Tabor, objawienie chwały Bożej, moment bardzo wzniosły, bardzo radosny, moment, w którym apostołowie chcieli już pozostać na zawsze, bo nie ma nic na tym świecie, co równa się chwale Bożej, ale tylko ten, kto jej doświadczy, może to zrozumieć. Ale ten moment jest bardzo krótki. Kiedy popatrzymy na życie oczyma wiary, zobaczymy, że grzech to szczęście doczesne zniszczył i to na zawsze. Grzech spowodował, że ziemia zawsze nam będzie rodzić ciernie. A jeżeli komuś wydaje się, że można zdobyć ziemską pomyślność, że można tu być zawsze szczęśliwym, to wydaje się tylko temu, który znalazł upodobanie w grzechu, który, dla którego ciernie stają się różami i który szeroką i wygodną ścieżką zmierza ku przepaści. Natomiast w porządku wiary droga do Boga jest właśnie tą drogą, w której czterdzieści dni mierzymy się z naszym krzyżem, ale mamy też chwilę zatrzymania się, chwilę radości, chwilę, trzeba powiedzieć, umocnienia duchowego, bo w tych chwilach pocieszenia Bóg umacnia nas właśnie na dźwiganie krzyża. Tak również było dzisiaj. Apostołowie zostali przygotowani na zmierzenie się z doświadczeniem Golgoty. Kiedy więc ludzie się nawracają, Bóg nie narzuca im od razu pokuty, krzyża, bo nie są na to przygotowani. Jak mówi święty Paweł, Pan Bóg karmi ich mlekiem, a nie stałym pokarmem. Dlatego ludzie po nawróceniu wydaje się im, że już osiągnęli doskonałość, że już są święci, że nie dotykają ich żadne pokusy, że doznają pocieszenia na modlitwie, przychodzi im z łatwością. A kiedy to się kończy, Zaczynają panikować. Bóg mnie nie kocha, ja nie kocham Boga, ja już nie potrafię. A tu zaczyna się droga, do której zostali umocnieni. Droga codziennego krzyża, by zmierzyć się z własną słabością dzięki łasce wyjednanej przez Jezusa. By wyruszyć wąską i stromą ścieżką do Królestwa Niebieskiego. I kiedy przychodzą uczniowie Jana i faryzeuszy i pytają się, dlaczego twoi uczniowie nie poszczą, jak nasi? Pan Jezus powiedział, bo Pan weselny jest z nimi. Zabiorą im Pana weselnego, wtedy będą pościć. I tak właśnie jest z nawróceniem, z cudami, z uwielbieniem, pociechami. Ale trzeba sobie zdać sprawę, że to jest podnóże góry doskonałości, a nie jej wierzchołek. I kiedy przychodzą trudności, człowiek nagle to sobie uświadamia albo nie. Albo uświadamia i zaczyna wspinać się na tę górę doskonałości, albo nie przyjmuje tego do wiadomości i odchodzi. Albo dalej udaje, że już jest na szczycie. I aby wyruszyć w tą drogę, trzeba oprzeć się na Słowie Bożym. Usłyszeliśmy dziś słowa, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Dlaczego możemy słuchać Jezusa? Dlatego, że On słucha Ojca. Adam i Ewa okazali nieposłuszeństwo Ojcu, a Jezus okazał się posłuszny aż do śmierci, do śmierci krzyżowej. Dlatego też może Ojciec żądać naszego posłuszeństwa Jezusowi, nowemu Adamowi. Jego słuchajcie. Chcemy sprawdzić, czy słuchamy Jezusa, czy ducha tego świata. To często powtarzam, jak jest najprostszy tekst. Test na to, policzyć sobie, ile dni i w jakim wymiarze czasu adorujemy Pana Jezusa, czytamy Słowo Boże, ile dni i w jakim wymiarze oglądamy telewizję czy komputer i będziemy doskonale wiedzieli, czy słuchamy się Boga, czy ducha tego świata. Jeden z najprostszych tekstów na to, za kim idziemy, za kim podążamy w naszym życiu. I nie ma na tym świecie takiej władzy i nie ma na tym świecie takiej osoby, którą można postawić wyżej od Boga. Nie ma.
Święty Paweł powiedział, choćbyśmy my, czyli apostołowie, lub anioł z nieba głosił wam inną Ewangelię, niech będzie przeklęty. Nie ma bowiem innej Ewangelii niż ta Jezusa Chrystusa. I święty Paweł powiedział, bądźcie moimi naśladowcami, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Nie powiedział, bądźcie moimi naśladowcami, bezkrytycznie, ale przymierzajcie to, co słyszycie i widzicie u mnie, do tego, co czytacie i widzicie u Jezusa. Idziemy za różnymi autorytetami, a nie znamy Jezusa i nie wiemy, czy te autorytety prowadzą nas do Boga. I kiedy święty Piotr i apostołowie, rybacy, pasterze, nawróceni celnicy, stają wobec najwyższego arcykapłana i ten żąda od nich, żeby odrzucili Chrystusa i nie głosili w Jego imię, święty Piotr mówi w imieniu swoim i apostołów: rozważcie sami, kogo należy bardziej słuchać, Boga czy ludzi. Taki bowiem był grzech Lucyfera, czternasty rozdział Księgi Izajasza, gdzie autor wkłada w usta szatana słowa: zasiądę na tronie Najwyższego, zajmę jego miejsce. To jest aspiracja szatana, dlatego stał się księ- księciem ciemności. Pan Bóg nie dał mu swojego tronu, ale go w pewien sposób wysłuchał. Dał mu królestwo, którego chciał, ale na pewno nie tego szatan oczekiwał. I taki grzech jest przypisany też człowiekowi grzechu, znanemu nam powszechnie jako Antychryst, że zasiądzie w świątyni Bożej i siebie uzna za Boga i każe sobie oddawać cześć należną Bogu. I ten grzech proponuje szatan każdemu z nas, tak jak zaproponował Adamowi i Ewie: będziecie jako bogowie, to znaczy wy decydujcie, co jest dla was dobre, a co złe. A nie Bóg będzie decydował, jak macie żyć. Możemy wybrać, bo mamy wolną wolę i mamy do wyboru Królestwo Niebieskie albo Królestwo Ciemności. Innego wyboru nie mamy. Człowiek może służyć albo Bogu, albo mamonie. Sam z siebie nie jest wolny absolutnie, tak jak dzisiejszy świat próbuje nam to mówić. I oto mamy właśnie objawienie bóstwa, to umocnienie uczniów. Każdy z nas doświadczył, może już zapomniał o tym, że doświadczył spotkania z Bogiem.
My nie potrafimy, tak jak Maryja, oprzeć się na samym słowie. Nie jesteśmy pełni łaski. Pan Jezus powiedział do swoich słuchaczy: gdybyście nie zobaczyli znaków, to byście nie uwierzyli. Potrzebujemy znaków i na pewno je otrzymaliśmy, chociaż może nie takie, jakbyśmy chcieli. A może nie chcieliśmy ich zobaczyć, czy przeoczyliśmy je, ale na pewno je otrzymaliśmy dla naszego umocnienia. Bóg chce naszego dobra. On wszystko, co stworzył, stworzył bardzo dobre, byśmy z tego korzystali. Grzech polega na złym korzystaniu z tego, co Bóg stworzył jako dobre. A najgorsze z możliwych jest to, kiedy cokolwiek stawiamy na miejscu Boga. Swoją żonę, męża, przyjaciela. Mówią, że cygan dla towarzystwa dał się powiesić. Jesteśmy uwikłani w różne układy i mówimy, nie da się inaczej. A na naszej drodze stają męczennicy, którzy pokazują, można nawet życie oddać, wierząc, że dusza jest ważniejsza niż wszystko, co ten świat oferuje. Co zyskasz, jeżeli cały świat posiądziesz, a na swej duszy stratę poniesiesz? Bracia i siostry, nie łudźmy się, każda strata dla nas jest czymś złym. A największą stratą jest strata, która wyrywa nam kawałek serca. Mniej czy bardziej. Tak jak tu jesteśmy. Strata nigdy nie jest czymś dobrym, ale kiedy patrzymy na to oczyma wiary, to widzimy, że rzeczy tego świata tracimy bezpowrotnie, bo to są tylko rzeczy. Stanowiska tracimy bezpowrotnie, bo są to tylko stanowiska. Ale naszych bliskich nie tracimy bezpowrotnie, chyba że odwracają się na zawsze od Boga. I my z naszymi bliskimi na pewno się spotkamy po śmierci, chyba że to my odwrócimy się na zawsze od Boga. Więc pierwszą gwarancją tego, że odzyskamy tych, których tracimy, jest to, że my będziemy iść tą wąską i stromą ścieżką do Królestwa Niebieskiego, by spotkać się z tymi, którzy tam już doszli, ewentualnie oczyszczają się w czyśćcu. Możemy sobie też postawić dzisiaj pytanie, o które już tak nawiązałem na początku, żeby stanąć w prawdzie wobec dramatu, który przeżyliście.
Co tak naprawdę towarzyszyło przy trumnie zmarłej osoby? Bardziej żal, bardziej obojętność, może ulga? Jakie uczucie? Mogę płakać, bo co inni powiedzą, ale ja mam badać swoje serce, jak ja się naprawdę czułem i o czym to świadczy. Czy to była naprawdę miłość? Jaka to była miłość? Czy jej nie było? Czy może, czy może była nienawiść? Może potrzeba przebaczenia, pogodzenia się z przeszłością dzięki Bożej łasce. Ulga, bo był nieznośny całe życie, a może w chorobie? A może był niewygodny, bo ja akurat miałem tyle spraw i akurat wtedy ktoś stał się mi ciężarem na drodze do życiowych sukcesów. Czy czuję żal, bo ktoś był mi potrzebny? Teraz nie będę miał emerytury. Czy czuję żal, bo naprawdę kochałem? Ile ważnych pytań sobie trzeba zadać, kiedy ktoś odchodzi. I zapytać siebie, co Bóg teraz mi zaoferuje. Że postawi mi na drodze inne osoby, które pokocham, zaprzyjaźnię się. Może postawi mi nowe wyzwania, bo ktoś, kto zmarł, robił coś za mnie. Bóg nic nie robi, co nie jest dla nas dobre. Ale to nie oznacza, że to, co Bóg czyni w naszym życiu, jest zawsze łatwe. Krzyż to nie tylko konsekwencje grzechu. Krzyż to też szlifowanie własnego charakteru, własnego ducha, własnej woli, aby się uświęcić, czyli nauczyć się kochać czystą miłością. Kiedy staniemy przed Bogiem, Bóg zmierzy nasze życie, a miarą tego, tej, a miarą Bożą nie będzie to, co my w życiu osiągnęliśmy i posiadaliśmy, ale miarą będzie to, co my z tego, co posiadaliśmy, Zamieniliśmy w miłość okazaną bliźniemu. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Zobaczmy, w czym my się porównujemy tak naprawdę. My możemy powiedzieć, że jesteśmy mniejszym bądź większym zerem bez miłości. Z punktu widzenia wiary. Jeszcze raz powtórzę, z punktu widzenia wiary bez miłości możemy tylko powiedzieć, że jesteśmy większym zerem od, od kogoś, od mniejszego zera, ale duże czy małe zero to jest po prostu zero. Bóg jest miłością i to i po śmierci nagrodą wieczną będzie tylko miłość. Amen.